No, Kant-Pol, kręcili my go tu w tym miejscu, kaj właśnie teraz prowadzymy tyn wywiad, można powiedzieć. No i też fajne momenty takie, no. Wodziōnka warzymy, takie ślōnskie klimaty, nie?
Stop! Chcecie dalij jechać, dawać. Dawać. Weselno.
Chodźcie.
Jedna ino.
Niy ma wiyncyj.
Chopie, przestōń, jedna.
No, korkncijer to było, jak mi Toluś te wino ukrŏd, niy? No i jŏ sie go zakopoł, a Toluś mie wyczaił, że jŏ te wino zakopoł. No i...
Ale korkociągu szukałeś.
No, niy, korkociōng trzimoł Toluś. Co było, że ôn te wino ukrŏd.
Kery to wyżar?
Bo ôn te wino wykopoł, wziōn go i wypiōł, niy? No, a Toluś go mioł w kapsie, no i ôdkrynciōł i ze szpōntym chodziōł, niy? Czyli go ukrŏd Toluś, no.
Tyś to wyżar!
A ty gupi, ja.
Tyś to wyżar!
A ty jest gupi, ty masz ała, no.
A skōnd mŏsz tyn korkncijer i tyn szpōnt?
Sam to leżało, sam.
Ja? A niy tam z tyj flaszki, niy z tyj flaszki tam.
Jakiej flaszki?
No.
Też fajny film.
No i
dużo, dużo huku, wesele, orkiestra ślōnskŏ, zaś akcynty ślōnskie.
Pamiętasz, jaka była akcja na rynku?
No, z tym weselem.
No.
Auta, bicie, auto, buch, buch, po weselu. Siedza tam na krawężniku, niy? I te wino mōm koło siebie, które było rekwizytym, niy? Do tego filmu. I podjeżdżŏ rzeczywiście policja. Mówi: „Bier to i spierdalaj stąd, bo tu się film kręci”. <laughs> I ôn mówi: „Ale jŏ w tym filmie grōm”. A ôni rynkōm machli, pojechali. No też prŏwda pokŏzanŏ, bo były take szabry i też to było z życia wziynte, bo szabrowali tym wōnglym, jak ino szło, ale żŏdyn ô tym nic niy gŏdoł.
Chopie, mōm do was robota.
Dopiyro jak to filmy ôbejrzeli, aha, coś niy tak.
Toż jadymy z tym koksym.
A take przewalane szły. Te kolejki tych tirōw za tym wynglym, niy? Przecież tam stoli po dwa, po trzi dni, żeby sie załadować, niy? I wieźli go na drugi koniec Polski i tam krocie brali za tyn wōngiel, niy? Który tu kupili za pora groszy od książeczki od górników i transportowali go na drugi koniec Polski i brali szalone pieniądze za tyn wōngiel, niy? Ôbejrzołech piyrszy film, Perła w koronie, czy Sól ziemi czarnej z tyj trylogii, to łzy w oczach. Jak tyn Ślōnsk biedny, to niy, no coś fajnego. I teroz z Jurkym Cnotōm we filmie, no ludzie. Dużo mnie też pociągnął jako aktora, doł mi takõ wiara w siebie, niy? Jako Jurek Cnota, no to bo do mie to była ikona. W tych filmach tyn specyficzny głos taki, niy? Tyn śmiech.